If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find.
Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku pięciu ciekawostek o. Dzisiaj pogadamy sobie o Lucario. Tak, będzie to zwykły odcinek tylko o Lucario, nie będziemy tutaj mówić o jakimkolwiek innym Lucario, tylko po prostu zwykły Pokemon Lucario. Ale zanim zaczniemy, to pragnę wam podziękować za poprzedni odcinek. Poprzedni odcinek o Greninja Asha to był pfu, rozpiździe kanału. Ponad pięć tysięcy wyświetleń, tyle łapek w górę. Mam nadzieję, że pod tym filmem przynajmniej połowa tego będzie i będziemy dalej brnąć tymi ciekawostkami. Także pamiętajcie, ciekawostki utrwalają waszą wiedzę o Pokemonach, a zazwyczaj nie wprowadzają czegoś nowego w wasze życie. Czyli to nie są ciekawostki, tylko fakty. Muszę pomyśleć nad zmianą nazwy. Ale pomijając to wszystko, zaczynajmy może już odcinek. Więc zaczynamy. Ciekawostka numer jeden. Lucario jest dwunożnym Pokemonem o niebiesko-czarnym futrze. Wzorowany na Anubisie, w egipskiej mitologii jest to bóg o głowie szakala. Ciekawostka numer dwa. Lucario są wrażliwe na specyficzny rodzaj energii, nazywany aurą. Dzięki niej jest w stanie przewidzieć ruchy przeciwnika. Pokemony tego gatunku są również w stanie manipulować aurą, używając jej do obrony, formując ją w eksplodującą kulę. Lucario rozumieją także mowę ludzką, będąc jednocześnie w stanie komunikować się z człowiekiem telepatycznie. Ciekawostka numer trzy. Pokemony te żyją głęboko w jaskiniach, z dala od domostw ludzi. Trenują tam swoje umiejętności. Dlatego właśnie, podobnie jak Milotic czy Togekiss, należy do najrzadziej spotykanych nielegendarnych stworków. Spotkanie ich na wolności graniczy z cudem. Teraz dwie szybkie ciekawostki. Ciekawostka numer cztery. Lucario wraz z Cobalionem jest jedynym Pokemonem, którego typy to walka i stal. Ostatnia ciekawostka numer pięć. Lucario prawie w stu procentach jest Pokemonem monopłciowym. To znaczy, że prawie w ogóle nie występuje Lucario w płci żeńskiej. No i to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam odcinek się o Lucario spodobał, że zostawicie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję na kanale. Jest już nas ponad tysiąc, więc naprawdę mega sprawa. Więc yy, pamiętajcie także, aby zostawić w komentarzu może waszą propozycję na to, o kim powinienem nagrać następne pięć ciekawostek, czy może też faktów. Zależy jak zmienię tą nazwę, czy w końcu ją zmienię, czy nie. Więc trzymajcie się, na razie, no i cześć!
If I bleed tonight, if I am Sad tonight.